Witam, witam i o zdrowie pytam. Kochani, wracam, wracam do żywych. Mamy tutaj na tapecie tego oto pięknego dżentelmena, pana Sławomira Mentzena, który stwierdził, że chce, abyśmy napisali z nim program wyborczy. To wspaniale. Na pewno nie będzie to wyglądało w ten sposób, że w tym celu stworzy sobie stronę internetową, na której będzie pobierał od nas dane, aby wysyłać nam później na przykład korespondencję wyborczą na maile. Na pewno tak nie będzie i na pewno też nie jest to desperackie szukanie ludzi, którzy mogą być ekspertami, aby ich zaangażować, żeby ich wystawić na ogonach list. Na pewno tak nie jest. Posłuchajmy sobie, cóż pan Sławomir ma ciekawego do powiedzenia.
Często pytacie mnie, jaki będzie program na wybory w 2027 roku, co dokładnie chcemy zrobić. Czytam komentarze, widzę, że krytykujecie mnie słusznie, że tylko kogoś krytykuję, że komentuję czyjeś postulaty czy też działanie, a nie mówię, co my zrobimy, jak już wygramy te wybory w 2027 roku. No ja się zgadzam z tymi argumentami, dlatego parę miesięcy temu pomyślałem, że trzeba zacząć przygotowywać program na rok 2027 i zastanawiałem się, jak do tego podejść.
Jak można podejść do tego, żeby przygotować program wyborczy w momencie, w którym ma się partię od kilku ładnych lat? Jak to można zrobić?
I chciałem do tego podejść inaczej. Często mówię, że jesteśmy partią inną niż wszystkie, że trzeba myśleć inaczej, trzeba robić inaczej, że od 20 lat PiS z Platformą robią w jakiś sposób i nie wychodzi, to znaczy, że nie należy brać z nich przykładu, tylko trzeba robić inaczej. I z tą myślą, że robić trzeba inaczej niż wszyscy, pomyślałem też, że inaczej niż wszyscy skonstruujemy program wyborczy, że nie zrobimy tak jak PiS, Platforma, że się kilku smutnych panów zamknie w jakimś pomieszczeniu i będą myśleć, czego ci ludzie chcą, co tutaj ludziom obiecać, żeby na nas zagłosowali, że to jest takie wtórne, że to mi się nie podoba. Chciałbym to zrobić inaczej. I efektem tego myślenia, żeby zrobić inaczej, jest projekt 27, który w tym momencie Wam przedstawiam, czyli projekt, który ma pomóc Wam, nam wszystkim zrobić program wyborczy na rok 2027.
Bardzo ładnie to powiedział. Niestety teraz Sławek będzie mówił o tym, jak potrzebuje ekspertów i jak zachęca ludzi do tego, aby tymi ekspertami zostali. Szuka ludzi, którzy chcą podejmować jakieś działania i którzy są gotowi do zaangażowania się w projekt.
Pomyślałem, że w Polsce jest naprawdę wielu łebskich ludzi, jest wielu ekspertów, jest wielu ludzi, którzy mają ciekawe, innowacyjne pomysły, którzy się na czymś znają i nie są w stanie do nikogo przebić się ze swoim bardzo ciekawym pomysłem.
Chciałem stworzyć platformę, która każdemu pozwoli na zgłoszenie swojego pomysłu, który następnie zostanie rozpatrzony przez ekspertów i być może na koniec wejdzie do naszego programu. To znaczy uznałem, że bez sensu się zamykać w jakimś pomieszczeniu, lepiej się otworzyć na was, na wyborców, pozwolić wam uczestniczyć w tworzeniu naszego programu na rok 2027. Więc Projekt 27 jest naszym wspólnym dziełem.
To jest nasze wspólne dzieło i teraz ty zaangażujesz się w to dzieło, będziesz się aktywizował na tej stronie i potem wzbudzisz sobie taką chęć, aby przynosić te postulaty swojej okolicy, swoim bliskim, dlatego że sam bezpośrednio się w te postulaty zaangażowałeś. Niestety mamy tutaj do czynienia z dobrą zagrywką, która może niestety okazać się niebezpieczna w tym kontekście, ponieważ marketingowo takie zaangażowanie klienta w projekt jest bardzo mocne. Natomiast warto jest, żeby gdzieś ten głos wybrzmiał, tak? Że mówimy tutaj o zbieraniu ludzi i o wszczepianiu w nich zaangażowania w samą kampanię od bardzo wczesnego czasu. Bo zauważmy sobie jedną kluczową rzecz. Sławek jako pierwszy rozpoczął swoją kampanię prezydencką i tej kampanii wyborczej zdobył niezły wynik. Widzimy tutaj naukę z tego, co nastąpiło. Ten model jest udoskonalany.
Projekt 27 jest równocześnie też platformą dla ekspertów. Jeżeli ktoś z Was czuje się ekspertem w jakiejś dziedzinie, może za pomocą tej platformy aplikować do nas jako ekspert.
I dzięki temu będzie miał możliwość bycia wystawionym cały czas na bezpośrednią propagandę, która będzie skłaniała go do czynnego agitowania za partią Sławka.
Wpisać swoje doświadczenie, wysłać CV. Nasi liderzy ocenią danego eksperta. Jeżeli nas przekonacie do siebie, to dołączycie do naszej grupy ekspertów.
No, musisz przekonać ich do siebie. Jest postawiona jeszcze ala bariera, więc mocno się w to zaangażujesz, jeżeli rzeczywiście w to wejdziesz. Będziesz musiała przeskoczyć jakieś progi. Dobry marketing. Dobrze, tutaj już dalej będzie mówił o tym, jak wygląda strona, jak się tam klika. Wejdźmy sobie na tą stronę. Pierwsza rzecz, która rzuciła mi się w oczy, co to jest tu? Któż to projektował? Dlaczego na tym emblemacie mamy takie małe punkciki, które po oddaleniu znikają? Nie powinno to w ten sposób wyglądać. To jest pewien błąd projektowy. Od razu kamyczek do ogródka. To ogólnie strona wygląda fajnie. 4000 osób. Nie jest to liczba głosów, która może zmienić bezpośrednio wynik głosowania, natomiast jest to liczba zaangażowanych osób. Pytanie, ilu z tych ludzi to są osoby dorosłe. Pomysłów mamy 1200, z tego praktycznie 10% to są pomysły zarekomendowane. Ta rekomendacja coś znaczy. Wyróżnienie tego pomysłu, powiedzenie, że okej, ten pomysł jest fajny, nad nim warto byłoby się nachylić. No i teraz popatrzmy sobie na kilka z tych pomysłów. Przygotowałem 7 takich zarekomendowanych pomysłów i pierwszym z tych pomysłów jest mapa własności państwowej Google Maps dla majątku. Dziś nikt nie wie, co państwo ma i gdzie. Brak wiedzy rodzi układy, marnowanie majątku i blokowanie inwestycji. Jawność to najszybszy sposób na porządek, bez tworzenia nowych urzędów. Szczegółowy opis. Jedna publiczna mapa online pokazująca wszystkie grunty i nieruchomości państwowe. Lokalizacja, status, możliwość dzierżawy lub sprzedaży. Podstawowe warunki. Sprawdzasz, klikasz, działasz. Koniec z wnioskami, uzasadnieniami, zezwoleniami, sprzedażami z wolnej ręki. Brzmi to dosyć rozsądnie. Może nie jest to napisane jakimś turbo wybitnym językiem. Wygląda to gdzieś na jakiś taki wyrzut emocjonalny człowiekowi, któremu zależy. Więc jest to ciekawe. Pomysł zdobył rekomendację od pana Marcina Sypniewskiego. Natomiast jeżeli sobie zjedziemy trochę niżej, dostajemy informację, że przecież można to sprawdzić w geoportalu. Wygląda na to, że pomysł jest zrealizowany przed w ogóle rozpoczęciem prac nad nim. Pomysł przyszedł już zrealizowany. Ciekawe jest to, że pan Marcin Sypniewski dał rekomendację temu pomysłowi jako lider tej kategorii i wyróżnił tym samym pana Marcina Sypniewskiego. Więc tutaj szacunek dla obu panów. Gratulacje takiego fajnego budowania siebie nawzajem. Mamy tutaj kolejny postulat zarekomendowany przez pana Marcina. To jest likwidacja fabryki cukierków Pszczółka spółka z o.o. Jest tutaj opis, że spółka przynosi straty. To są straty rzędu 21, 9, 12 milionów złotych. Pomysł został zarekomendowany. Wyróżniłem sobie to ze względu na to, że pojawiają się w komentarzach ciekawe przemyślenia. Zamiast likwidacji lepsza jest prywatyzacja, ale z głową. Już mamy koreańsko-japońskiego Wedla, amerykańskie Prince Polo, półniemieckiego Wawla, bo prywatyzację takich marek i wyrobów zrobiliśmy bez głowy. Lepiej jest przeprowadzić restrukturyzację z wypromowaniem wyrobów oraz prywatyzację z wykupem akcji przez inną polską firmę tej branży, na przykład czy inne polskie spożywcze grupy kapitałowe.
Kotlin Holding.
Czyli tak, likwidacja, bo powinna być zrobiona restrukturyzacja. Nikt tutaj nie pisze, że hej, naprawmy to. Poszukajmy, dlaczego nasz kapitał nie generuje zysków, tylko generuje straty. Nie. Pomysł jest taki, żeby oddać to inne ręce. No, ambitnie, ambitnie nie ma co. Pomysł został zarekomendowany. Kolejny pomysł. Znowu aktywa państwowe. Szybka rozbudowa mopów i terenów przy drogach. Pomysł zaproponowany znowu przez pana Marcina. Przy autostradach i ekspresówkach leżą najlepsze działki w kraju, a często stoją puste albo są zagospodarowane byle jak. Kierowcy chcą usług, państwo chce dochodu, a rynek chce działać. Fajne hasło, więc przejdźmy sobie do szczegółowego opisu.
Program szybkiej dzierżawy gruntów przy drogach, gotowe standardy MOP-ów, jedno okienko, szybkie terminy, minimalne wymogi. Absolutne hasła, ok. Państwo udostępnia teren i bierze czynsz, rynek buduje i prowadzi usługi. Dzisiejsze wymogi, zwłaszcza konieczność uwzględnienia dużej liczby stanowisk do ładowania samochodów elektrycznych, zniechęcają do dzierżawy terenu. Czyli tak, mamy wymogi obecne, które zniechęcają do tego, żeby te tereny dzierżawić. Na samym początku mamy, że rynek chce działać. To albo rynek chce działać, albo rynek się poddaje. Czytajmy sobie dalej. Pusty teren to problem dla państwa, które nie wykorzystuje potencjału. Niewykorzystany potencjał nie jest problemem. To jest ważne, żeby to gdzieś zaznaczyć. To, że potrafisz jeździć samochodem i latać samolotem, to znaczy, że masz jeździć samochodem w samolocie. To jest bardzo ważne.
Na rowerze, samochodem.
To nie jest czepianie się słówek, bo to, że jakaś przestrzeń, jakiś potencjał nie jest wykorzystywany przez państwo, o ile oczywiście on nie tworzy jakichś strat, tak, bo państwo nie płaci samo sobie podatku. Nie, potencjał nie jest stratą. Potencjał nie jest problemem. Jeszcze raz ten akapit. Pusty teren to problem dla państwa, które nie wykorzystuje potencjału. Problem także dla kierowców, którzy nie mają gdzie zjeść, zatankować czy odpocząć. I teraz tak, gdybyśmy mieli taką sytuację, że stacje benzynowe stoją jedna przy drugiej, to stracilibyśmy pewną płynność ruchu, ponieważ wjazdy i zjazdy do tych punktów generowałyby pewne przestoje. To jest podstawowa rzecz, to jest jakby podstawowy problem tego pomysłu. Zagęszczenie takich punktów wpływałoby negatywnie na korzystanie z infrastruktury. Powodowałoby to frustrację u ludzi. Druga rzecz natomiast jest taka, że przy obecnym zagęszczeniu takich punktów, taki punkt ma sens. Przez x kilometrów nie ma żadnego podobnego punktu i ty się zastanawiasz, twój pies sprawdza na telefonie, czy hej, tu się możemy zatrzymać na siku. A w momencie, w którym mijasz taką stację benzynową co kilometr, to kolejną stację benzynową miniesz za 3 minuty. I okej, dla ciebie teoretycznie nie jest to problem, natomiast dla właściciela takiej stacji benzynowej już tak, dlatego że obecnie te punkty bazują na pewnej niedostępności. W momencie, w którym ta dostępność się zwiększy, po pierwsze pojawi się oczywiście konkurencja cenowa, pojawi się rozwodnienie liczby klientów, która do tej pory spływała.
No i uderzy to po prostu w te firmy, które już działają, powiedzmy w takim modelu, a też nie będzie to zbyt przyszłościowe dla firm, które wejdą na taki model. I z tego tytułu najprawdopodobniej, zakładając na przykład, że mamy jakąś taką małą firmkę, która działa sobie w tym modelu, ona sobie zarabia i nagle wprowadzamy takie rozporządzenia i w tym momencie tam wprowadza się jakaś duża sieć z rynku zagranicznego, jakaś firma z ogromnym logo i wtedy takie logo widać z daleka, ludzie są obeznani z tą marką, no i nie będą wjeżdżać do jakiegoś no-name'a, tylko wjadą sobie tutaj do znanego. Więc tak mniej więcej wyglądałoby realnie wdrożenie tego pomysłu, czyli praktycznie wszyscy tracą, teoretycznie zyskuje jakiś bezosobowy rynek. No to już znowu tutaj widzimy rekomendacje od samego siebie dla samego siebie. Jeszcze raz gratulacje, Marcin. Przechodzimy dalej. Tutaj mówimy o forku, czyli rozbudowie wcześniejszego pomysłu. Wcześniejszy pomysł też jest dosyć ciekawie formułowany. Miał dwa wyświetlenia. Rozwinięcie elektromobilności i energetyki poprzez zgazowanie węgla w złożach bez wydobywania go na powierzchnię. Elektromobilność oparta o elektryczne ogniwa wodorowe, zaczęcie od transportu publicznego w dużych aglomeracjach i wdrażanie dla konsumentów. Współpraca technologiczna Australia i Japonia. Zmiana elektrowni węglowych na gazowe bez ich zamykania. Zasilanie ze zgazowania węgla. Własne zasoby to niezależność. Pojazdy już jeżdżą w USA. Orlen może kupić te startupy razem z technologią. No nie brzmi to zbyt zachęcająco, jeżeli mam być szczery. Po tej gramatyce, jeżeli mówimy o kupnie technologii, to nie jest to takie hop-siup, że po prostu kupuję sobie technologię. Przechodzimy sobie do szczegółowego opisu tego pierwotnego pomysłu i Polska musi zacząć produkować jakąś technologię, aby żyć z marży, a nie być montownią. Tak, jakby idea generalnie jest fajna, fajnie, żeby tak było, żebyśmy tworzyli technologię, natomiast do niczego to nie prowadzi, nie mamy tutaj żadnych rozwiązań. Jak sobie popatrzymy dalej, należy zrobić skok jak w bankowość, a nie gonić zachód. W bankowości i przepływie pieniądza to tylko Szwajcaria w Europie jest lepsza. Nie dogonimy nikogo kopiowaniem. Musimy zrobić własną drogę. Zamieńmy węgiel w wodór i bądźmy niezależni. Niech te wiatraki się na coś przydadzą. I teraz tak, mamy tutaj komentarz tego eksperta, czyli Marcina Sypieniewskiego. I teraz tak, jak ja sobie to przeglądałem, to ja byłem przekonany, że to napisała jakaś randomowa osoba.
Dla jasności oczywiście to napisał pan Marcin.
Nie będziemy sobie czytać tego całego. Szczególną uwagę zwrócił dla mnie ten punkt. Geotermia głęboka jako filar ciepłownictwa.
Co? Wykorzystanie ciepła ziemi w miastach i aglomeracjach. Dlaczego? Odważne? Wymaga kapitału i decyzji, nie grantów. Po co? Tanie, stabilne ciepło i koniec smogu z ciepłowni. Okej. Natomiast technologia geotermii wymaga pewnych zasobów, czyli na przykład dostępu do gorących wód. Tego dostępu nie ma w każdym miejscu. I teraz tak, no to jest coś, co zaproponował ekspert. Nie jest to szczyt intelektu, muszę przyznać. O, i tutaj mamy też kolejny ciekawy punkt. Współpraca technologiczna, transfer know-how. Zamiast kupujemy gotowe, uczymy się i produkujemy. Po co? Własna technologia, własna marża, okej. Logika. Idziesz do ludzi i mówisz, hej, chcę się uczyć. Jesteś poważnym politykiem, mówisz, hej, chcę się od was uczyć. Chcesz być naszą montownią? Kurczę, w sensie, no kto ci da know-how? Chcesz know-how, to musisz sobie wytworzyć ten know-how. I to nie jest własna technologia, jeżeli jakby to jest ekspert, nie? W sensie to jest lider tej kategorii. Więc kolejny punkt. Przywróćmy handel w niedzielę. Pomysł zakłada całkowite usunięcie terminu niedzieli niehandlowych. Kuriozalne przepisy zakazujące handlu w niedzielę nadal stopują naszą gospodarkę przed większym wzrostem, a młodych pracowników przed pracą, którą chcą wykonywać. Naprawdę. Musi tak być. Musimy ograniczyć dni wolne od handlu do minimum. Mityczna wolna niedziela. Mityczna wolna niedziela to nie jest zdanie. Dla wielu kiedyś jeden dzień, by zrobić rodzinne zakupy. Odkąd wprowadzono zakaz handlu, to zamiast do sklepów wchodzimy do restauracji i pobudzamy gospodarkę. A tam jakoś państwu nie szkoda pracowników. To nie jest tak, że pracownik, który pracuje w niedzielę... No nie, dobrze przeczytałem. To nie jest tak, że pracownik, który pracuje w niedzielę, to pracuje też resztę dni tygodnia. Po to są normy etatowe, by się ich trzymać. Od ich niestosowania jest droga sądowa, a nie zakaz na cały kraj. Trzeba znieść niedzielę wolne od handlu i przeanalizować, czy zakaz handlu we wszystkie święta państwowe jest sensowny. No, dobra, to jest ciekawe i no, ten pomysł jest rekomendowany. Przez kogo to jest rekomendowane? Nie, jeszcze przez jakiegoś innego eksperta. Okej, czyli zostawiamy już pana Marcina, myślę, o 666 głosów. Fajnie. I teraz tak, tutaj mamy ciekawy, ważny głos. Jestem zdecydowanie przeciw zniesieniu zakazu handlu w niedzielę. Duże zachodnie sieci tylko na tym zyskują.
One i tak mają gigantyczne obroty i niskie ceny przez cały tydzień. Mam tuż obok mały osiedlowy sklep. W tygodniu normalnie działa. Właściciel zatrudnia 3-4 osoby. W niedzielę zawsze kolejki i dodatkowy naprawdę dobry obrót. Ludzie przychodzą specjalnie, bo wolą kupić blisko domu, bez jeżdżenia do marketu. Bez zakazu te dodatkowe zyski znikną, a taki sklep straci konkurencyjność wobec marketów otwartych 7/7. To ma być propolskie? Dla mnie propolskie to dawanie szansy polskim małym sklepom i rodzinom, które z nich żyją. O transferze znacznej części swoich zysków za granicę do zagranicznych centrali nie wspomnę. To jest ciekawy, rzeczowy głos dla tych narzekaczy na niedzielę handlową. No możesz sobie iść na rodzinne zakupy do Żabki. Będzie cię to kosztowało trochę więcej, ale no co? No możesz to zrobić cały czas. Będzie bardziej przytulna atmosfera. Elegancko moim zdaniem. Cały czas. No nie straciłeś tej możliwości, tak? No i tutaj ludzie się tym jakoś tak nie zachwycają. To jest właśnie ciekawe pod kątem tego, że to dostało rekomendację. Hej, mamy tutaj głosy sprzeciwu w komentarzach, a pomysł i tak dostaje rekomendację. Interesujące, tak, w ten sposób możemy powiedzieć sobie. Dobrze, kolejny pomysł to jest usunięcie podatku Belki, 19% od zysków kapitałowych. Państwo nie powinno karać ludzi przedsiębiorczych za to, że chcą się bogacić. Oraz w tej perspektywie zyskaliby wszyscy, zaczynając od zwykłego obywatela, kończąc na państwie. No, w tym ujęciu zwykły obywatel i państwo by stracili. I przejdźmy sobie do komentarzy od razu. Oczywiście pomysł dostał rekomendację. I tutaj mamy ciekawy rzeczowy komentarz. W obecnym kształcie i realiach infrastrukturalnych Polski nie jest to pomysł, który można racjonalnie poprzeć. Całkowite zniesienie podatku Belki byłoby rozwiązaniem sprzyjającym głównie osobom z dużym kapitałem. Oznaczałoby to istotne obniżenie opodatkowania dywidend i zysków właścicielskich oraz silną zachętę do wypychania dochodów z działalności i pracy w stronę sprzedaży udziałów lub innych form dochodu kapitałowego. To premiowałoby tylko osoby już zarabiające najwięcej. Nie będę czytał całego tego komentarza, można sobie go przeczytać. Tutaj ten fragment jest ciekawy. Kwota wolna od podatku Belki byłaby rozwiązaniem lepiej ukierunkowanym społecznie, ale technicznie też nie jest neutralne. Obecnie podatek w większości przypadków jest pobierany automatycznie przez banki i maklerów, co czyni go bardzo prostym. Wprowadzenie kwoty wolnej oznaczałoby konieczność rocznego sumowania dochodów z wielu źródeł, więcej obowiązków po stronie podatnika oraz większą biurokrację i koszty administracyjne. I to jest ciekawe, że pewna wolność wiąże się z dodatkowymi obowiązkami. Cóż jeszcze, jeśli daje się propozycję likwidacji podatków, to warto wskazać, z czego to sfinansować. Chyba że chcemy zwiększyć zadłużenie, wtedy też warto o tym napisać. Można zmniejszyć wydatki, na przykład zbędna administracja, I teraz tak, znowu, odbija nam się tutaj echem ten mit o tym, jakobyśmy mieli zbędną administrację, w momencie, w którym administracja jest absolutnie przeciążona, jest niedofinansowana, ludzi jest po pierwsze za mało, po drugie za mało zarabiają. Więc o jakiej zbędnej administracji my mówimy? Dobra, kolejny punkt. Bezpieczny dom. Jasne zasady obrony koniecznej. Dom to miejsce, w którym każdy z nas ma prawo czuć się całkowicie bezpiecznie. Chcemy zmieniać prawo tak, aby osoby broniące swojej rodziny przed włamywaczem nie musiały się martwić, czy prokurator postawi jej zarzuty. Proponujemy jasne przepisy. Jeśli ktoś włamie się do twojego domu, prawo stoi murem za tobą, a nie za napastnikiem. Koniec z karaniem ofiar za to, że w stresie broniły swojego życia. To jest dosyć racjonalne, żeby stosować pewną taryfę ulgową dla osób, które działają w obronie życia. I to jest usankcjonowane prawnie, jeżeli działasz pod wpływem silnego stresu, w obronie koniecznej, przekroczysz pewne ramy obrony koniecznej, to może zostać potraktowany stosunkowo łagodnie. Po pierwsze to jest prawie, po drugie to jest temat zarekomendowany. Znowu, zróbmy coś, co już jest. Skupmy się na szczegółowym opisie. Obecnie przepisy często stawiają ofiarę włamania w dramatycznej sytuacji. Osoba napadnięta we własnym mieszkaniu, działając w ogromnym stresie i strachu o bliskich, jest później rozliczana przez sąd, tak jakby miała czas na chłodną kalkulację. To niesprawiedliwe. Prawo nie może wymagać od nas heroizmu ani nadludzkiego opanowania w takim momencie. I to jest fakt. Prawo nie może od nas wymagać heroizmu. Równocześnie prawo nie może też działać lekceważąco. Nie może być tak, że jeżeli będziesz miał przekonanie, że ktoś włamuje ci się do domu, bo wszedł do twojego domu, stoi do ciebie plecami, a ty pierwsze co robisz, to dźgasz go nożem w plecy, bo powiesz, że byłeś w ogromnym stresie i strachu. Jeżeli wykażesz, że byłeś w ogromnym stresie i strachu, że twoje działania były pewnymi atawizmami, to jest dla ciebie taryfa ulgowa. Jasne. Ale nie może być tak, ty możesz zrobić jakby dowolną krzywdę osobie, która jest w twoim domu. No i to jest naturalne, że jeżeli na przykład pozbawisz kogoś życia, to to musi być wzięte pod lupę. To musi być zbadane przez sąd. Pomimo tego, że ty to zrobiłeś w strachu. Przeczytajmy sobie te trzy punkty. Prawo do błędu w stresie. Sąd oraz państwo powinny rozumieć, że napaść to sytuacja ekstremalna. Dlatego proponuję zapis, który wyłącza karalność za przekroczenie granic obrony koniecznej, jeśli nastąpiło ono pod wpływem strachu lub wzburzenia wywołanego zamachem. Ofiara nie powinna być ciągana po sądach za to, że źle oceniła intencje włamywacza. No okej, tylko że wyłączenie tej karalności nie zmienia faktu, że ta osoba będzie ciągana po sądach.
Ponieważ będzie trzeba wykazać, że działała pod wpływem tego strachu. Kolejny punkt to jest domniemanie niewinności obrońcy. Świetnie. Domniemanie niewinności jest podstawowym prawem. Wprowadzamy zasadę, że działania podjęte w celu odparcia wdarcia się do domu są z założenia uznawane za obronę konieczną. To organy ścigania miałyby udowodnić rażące nadużycie, na przykład celowe okrucieństwo po ustaniu zagrożenia. Jest oczywistym, że to nie ty masz udowadniać, że nie jesteś wielbłądem. Okej? Ale no jeżeli ktoś cię na przykład zapyta, to jeżeli ty mówisz, że ja o tym nie będę rozmawiał, to już o czymś świadczy, okej? Czyli cały czas istnieje domniemanie niewinności, natomiast jeżeli istnieją równocześnie wskazania, że obrona, która została zastosowana, w którymś momencie przestała być obroną, to jest to konieczne, aby to badać. Punkt trzeci. Włamanie to nie kradzież mienia. To naruszenie naszej prywatności i poczucia bezpieczeństwa. Napastnik, który decyduje się na taki krok, bierze na siebie odpowiedzialność za to, co może go spotkać. Gospodarz ma prawo użyć takich środków, jakie uznasz za skuteczne, by zapewnić bezpieczeństwo sobie i domownikom, bez obowiązku ucieczki czy chowania się we własnym domu. To jest dosyć kontrowersyjne, no bo teraz tak, wszystko zależy od okoliczności. Jeżeli ja osobiście byłbym w takiej sytuacji, że rzeczywiście czułbym, że moja rodzina jest zagrożona, nie wahałbym się.
Chciałbym się nie wahać.
Równocześnie, gdybym ja był sam w domu, to spierdalałbym, gdzie pieprz rośnie i zadzwoniłbym na policję i uciekłbym z mieszkania i zamknąłbym drzwi. I to byłoby skuteczne. A nie pokazywałbym, kto ma większy testosteron, ja czy ta osoba, która napadła na moje mieszkanie, i nie biłbym się z nią, jeżeli byłbym sam. No bo tak jak powiedziałem, jeżeli broniłbym kogoś, no to tutaj sytuacja wiadomo, że jest też inna. O, to był już siódmy punkt. Dobra, kochani, udało się nagrać film. Surówka ma godzinę 6. Może się uda przekroczyć pół godzinki. Jeden z widzów prosił mnie o to, żebym skomentował Sławomira Mentzena. Zatem zrobiłem to. Mam nadzieję, że kanał odżyje. Fajnie, fajnie, cieszę się z tego projektu 27. Będzie sporo kontentu, myślę, będziemy tutaj wracać do tych ciekawych kwiatków. I teraz tak, przede wszystkim czego się śmiejemy? Śmiejemy się, pożal cię Boże, ekspertów. Nie śmiejemy się z ludzi, którzy gdzieś wyrażają swoje idee, bo nie o to chodzi, nie o to chodzi, żeby się śmiać z ludzi, którym zależy. Śmiejemy się z polityków, śmiejemy się ze Sławka, bo mamy do tego prawo, bo jest politykiem. Dziękuję wam, proszę was o lajki, proszę was o subskrypcję. Udostępniajcie te filmy, udostępniajcie moje filmy. No co, mam nadzieję, że się wam podobało. Podobał wam się nowy format. O, cóż, fajnie, fajnie, dobra. Trzymajcie się, hej!